Otwieram 13. w bieżącej kadencji obrady sesji Rady Miejskiej w Stąporkowie. Dzisiejsza sesja została zwołana w oparciu o artykuł 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, czyli na wniosek burmistrza. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na stan 15 radnych w sesji udział bierze 14 radnych, czyli jest wymagane kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. W związku z obowiązującymi przepisami rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej 2016/679 z dnia 27 kwietnia 2016 roku w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych oraz uchylenia dyrektywy 95/46/WE RODO, a także artykuł 20 ust. 1b ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2018 roku, pozycja 994 z późniejszymi zmianami. Informuję, iż obrady sesji są nagrywane oraz transmitowane na żywo. Czy ktoś z radnych ma uwagi bądź propozycje do otrzymanego porządku obrad? Nie ma uwagi, nie ma wniosków. Odczytam porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, chciałbym, żeby wycofać z projektu uchwały zmianę w budżecie zakup autobusów. Bo mam pytanie. Czy przedstawiona jest kalkulacja, czy pani burmistrz zrobiła kalkulację, jakie oszczędności będziemy mieli przy zakupie tych autobusów? To znaczy paliwo, czy pani policzyła, ile będzie kosztować, parkowanie, kierowcy, czy ma pani takie wyliczenia? I ile na tym zaoszczędzimy?
Dziękuję.
I proponuję, żeby ten punkt wycofać z tego porządku obrad.
Tutaj dziękuję. Punkt autokary to jest cały projekt uchwały z zmiany w budżecie gminy, więc musi być o wycofanie tego projektu uchwały z porządku dzisiejszych obrad musi zgodzić się wnioskodawca. Wnioskodawcą jest pani burmistrz, więc pytam pani burmistrz. Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś uwagi do proponowanego porządku obrad dzisiejszej sesji? Nie widzę. Przeczytam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad sesji. Punkt trzeci. Rozpatrzenie projektów uchwał w sprawach. Podpunkt A. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Stąporków na lata 2019-2030. Podpunkt B. Zmiany w budżecie gminy Stąporków na 2019 rok. Punkt czwarty. Zamknięcie obrad sesji. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za proponowanym porządkiem obrad? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Porządek dzisiejszych obrad został przez radnych przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu. W punkcie trzecim mamy rozpatrzenie projektów uchwał w sprawach. Chciałbym poinformować, iż projekty uchwał zaopiniowane pozytywnie co do zgodności z prawem zostały szczegółowo omówione na wspólnym posiedzeniu komisji i wszyscy radni są w ich posiadaniu. Pozwolicie, że nie będę ich odczytywał. Podpunkt A. Projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Stąporków na lata 2019-2030. Czy ktoś z radnych ma pytania bądź uwagi do powyższego projektu uchwały? Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, jeszcze raz pytam, czy Urząd Miasta i Gminy przeprowadził kalkulację na zakup tych autobusów? Czy ma wyliczone, jakie będziemy mieli z tego oszczędności? Według mnie przyniesie to tylko straty dla gminy. I mało, nie można zrzucać na dyrektora szkoły obsługę i przetargu oraz żeby utrzymywał te autobusy. Nie może tak być. Według mnie jest to wielki błąd i nie będę głosował, będę głosował, ale wstrzymam się, pomimo że w tej projekcie uchwały są zapisy niektóre, jak wykonanie kanalizacji sanitarnych i inne, za którymi się powinno głosować. Ja się wstrzymam od głosowania, bo uważam, że nie mając kalkulacji nie można podejmować takiej uchwały i robimy błąd. Robimy błąd, bo idziemy w ciemno. Za 60 tysięcy to osobowego samochodu się dobrego nie kupi, a nie autobus. Kto będzie te autobusy remontował? Kto będzie te autobusy obsługiwał? Ilu kierowców trzeba zatrudnić na wypadek, jeżeli kierowca zachoruje, czy coś mu wypadnie? Jak autobus się popsuje, kto te autobusy podmieni? Proszę mi wytłumaczyć, jak to będzie działało.
Dziękuję. Bardzo proszę. Czy ktoś chciał, pani burmistrz chciałaby się ustosunkować do tych pytań?
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Szanowni Państwo. Być może to moja błędna ocena, ale od jakiegoś czasu odnoszę wrażenie, że pan radny Edward Mazur bardziej zabiega o interesy prywatnego przedsiębiorcy z terenu gminy niż o interesy gminy. Jest pan radnym już kolejną kadencję i jakoś nie pofatygował się pan do takiej analizy, a też mógł pan poprosić o różne dane i otrzymałby pan informacje od nas. Ale mówię, być może się mylę, ale odnoszę wrażenie, że pan raczej stara się dbać o interesy prywatnego przedsiębiorcy niż gminy. To może być moje mylne spostrzeżenie, ale ja to tak odczuwam.
Ale jeżeli chodzi, pani burmistrz, jeżeli chodzi o te pytania, które padły, bo to na razie było... Momencik.
Czy była i czy jest jakaś analiza tego, czy były wstępne?
Zweryfikowaliśmy to i jeżeli prywatny przedsiębiorca jest w stanie dowozić dzieci do szkół gminy i na tym jeszcze zarabiać, to znaczy, że gmina też to może zrobić i nie ponosić dodatkowych kosztów. Jeżeli chodzi o kierowców, którzy będą zatrudnieni, to zatrudniać kierowców będzie szkoła i ci pracownicy, tak jak już wspominała pani dyrektor, jeżeli nie będą dowozić dzieci, bo będą mieli przerwy, będą wykonywać pracę przy szkole, co jest oczywiście korzystne dla gminy.
Dziękuję. Bardzo proszę ustosunkować się do tych odpowiedzi. Tak?
Tak szybciutko. Pani burmistrz, nie popieram, nie zgadzam się z tym, co pani mówi, że ja popieram prywatnych przedsiębiorców.
Bardzo proszę.
Tak. Ale musi pani jedno rozumieć, bo każdy pracuje i pracuje po to, żeby zarabiał, żeby się rozwijał. Prowadziłem firmę przez kilka lat, wiem, co to jest. I wiem, co to znaczy transport. Powiem pani tak. Robi pani wielki błąd, kupując te autobusy. Po pierwsze, jak powiedziałem, nie da pani rady obsłużyć tego, a koszty, jakie nie ma pani wyliczeń, przede wszystkim żadnych wyliczeń. Proszę mi przedstawić, że za paliwo tyle i tyle pani zużyje, tyle i tyle za kierowcę zapłaci pani, tyle ZUS-u, tyle. Tak pani powinna na to przedstawić. A pyta się pani, dlaczego ja tego nie pochodziłem, to proszę niech pani da mi tutaj któregoś z pracowników, który to wyliczył. I idzie pani w ciemno. Idzie pani w ciemno, nie ma pani żadnej wiedzy na temat transportu, na temat samochodów. Naprawdę jest to wielki błąd, kupując te samochody. Nie damy rady, tak jak mówię, zwala pani na dyrektora szkoły, żeby pani była czysta. Bo dyrektor szkoły będzie odpowiadał. Jak się popsuje autobus, kto pani te dzieci przywiezie? Mało, jak przetargu nie zdąży pani przeprowadzić do końca tego miesiąca, czy do przyszłego, czy zdąży pani przeprowadzić przetarg później na dowóz autobusów, żeby autobusy dowoziły dzieci? Zdaje sobie pani sprawę, co pani robi? Uważam, że nie. Że pani nie ma zielonego pojęcia w tym temacie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 19 lipca 2019 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Stąporków na lata 2019-2030. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło 14 radnych. Za podjęciem uchwały głosowało 13 radnych, jeden radny się wstrzymał. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła uchwałę. Przechodzimy teraz do podpunktu B. W podpunkcie B mamy projekt uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy Stąporków na 2019 rok. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały?
Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 19 lipca 2019 roku w sprawie zmiany w budżecie gminy Stąporków na 2019 rok. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło 13 radnych.
Tomasz?
14, przepraszam. Udział w głosowaniu wzięło 14 radnych. Za podjęciem uchwały głosowało 13 radnych. Jeden radny się wstrzymał. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie projekt uchwałę, przyjęła. Przechodzimy do następnego punktu. W punkcie czwartym mamy zamknięcie obrad sesji. Z uwagi na wyczerpanie porządku zamykam obrady 13 sesji i bardzo serdecznie dziękuję wszystkim radnym, jak również gościom za przybycie. Dziękuję.